Da się znaleźć dobry laptop za 1000 zł? Ja właśnie kupiłem HP Elitebook 845 G7 za 999 zł z dwuletnią gwarancją. W tym filmie pokażę, dlaczego uważam to za najlepszy wybór w tej cenie. Jeśli chodzi o wykonanie, to HP się postarało, bo laptop jest w całości wykonany z amelinium,
Nie pomalujesz, to musisz farbę amelionową mieć.
nigdzie się nie gnie, przy mocniejszym nacisku na klawiaturę nie ugina się w nieprzyjemny sposób, a także bez problemu zdaje test otwarcia jedną ręką. No laptop generalnie to raczej biznesowa opcja, więc jest po prostu ładny, dobrze wykonany i możemy na nim znaleźć to przepięknie nowoczesne logo na klapie, które sprawia, że przy wyjściu gdzieś nie trzeba się za ten sprzęt wstydzić. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to tutaj także jest przyjemnie, bo HP zaoferowało nam czytnik linii papilarnych, który możemy użyć do szybkiego logowania się, a także m.in. do zabezpieczenia swoich haseł w Google Chrome. Czytnik jest szybki, nie myli się, chociaż ja powinienem dodać, że dla pewności zeskanowałem swój palec dwa razy z różnych stron. EliteBook oferuje też w niektórych przypadkach funkcję SureView, który poprawia prywatność tego sprzętu, bo sprawia, że osoby, które siedzą obok nas, nie widzą, co na ekranie naszego laptopa się znajduje. Jednak nie wiem, czy funkcja ta występuje tylko w modelu z Ryzenem 7, czy z jakiegoś dziwnego powodu nie znalazła się w moim modelu. U mnie przycisk, który powinien aktywować funkcję SureView, to zwykły przycisk F2 bez żadnych dodatkowych funkcjonalności. Warto też wspomnieć, że laptop ten posiada suwak w okolicach kamery, który pozwalają zasłonić, więc nie musicie się obawiać o swoje bezpieczeństwo w internecie. Swoją drogą do tego laptopa dostałem także gratis w postaci długopisu i uwaga, zaślepki na kamerkę. Także sprzętowo.pl dzięki. Jeśli chodzi o I/O, to tutaj też jest bardzo bogato, przynajmniej jeśli spojrzeć na to, do czego nas przyzwyczaiły sprzęty z logiem nadgryzionego jabłka. Z jednej strony, zaczynając od prawej, znajdziemy Smart Card Reader, Combo Jack, 2 USB-A 3.2 generacji pierwszej oraz to się chyba nazywa Kensington Lock. Z drugiej strony znajdziemy zaś od lewej, w zależności od wersji, slot na kartę SIM, w moim przypadku jest to zaślepka, dwa razy USB-C, z czego jedno z nich oznaczone jako Super Speed, HDMI 2.0 oraz wejście zasilania to od HP, jednak z tego, co się dowiedziałem, to obsługuje on też funkcję ładowania przez USB-C, czego nie jestem jednak w stanie potwierdzić na 100%, bo sam nie mam odpowiedniej ładowarki, aby to przetestować, więc po prostu posiłkuję się tym, co znalazłem w internecie. Jeśli chodzi o sam gładzik, to ja nie jestem fanem tego rozwiązania, w ogóle używania jakichkolwiek gładzików w laptopach. Jest to wygodne w podróży, ale jeśli tylko mam możliwość, to wolę sobie podpiąć myszkę. Nawet w przypadku korzystania z MacBooków Nie obeszło się u mnie tutaj bez myszki, a tamte gładziki uchodzą za świetne i chyba najlepsze w swojej klasie. Jeśli chodzi o klawiaturę, to jest naprawdę przyjemna, ma wyczuwalny dla mnie skok, jest podświetlana na biało, a jednym z przycisków możemy spokojnie regulować poziom mocy, z jaką podświetlenie ma działać, lub je po prostu wyłączyć. W centrum klawiatury możemy znaleźć trackpointa. To jest chyba rozwiązanie znane najbardziej ze sprzętów Lenovo, czyli z ThinkPadów, tak mi się najbardziej to kojarzy przynajmniej. Jednak u mnie albo było coś nie tak z tym trackpointem, albo on nie działał tak jak powinien, bo przy próbie jego użytkowania kursor zaczyna wariować i porusza się sam po ekranie, nawet w momencie, w którym go nie dotykam i po prostu go puszczę. Jeśli chodzi o ekran, to cudu tutaj nie ma, przynajmniej jeśli chodzi o rozdzielczość, bo jest to zwykłe Full HD w układzie 16:9, więc jeśli ktoś szuka czegoś do pracy z dokumentami, to tutaj nie ma co liczyć na układ 3:2, który dużo lepiej się nadaje do tego typu aktywności. Z informacji, które udało mi się znaleźć w internecie, matryca osiąga 250 nitów, jednak ja tego nie sprawdziłem, bo raz, że nie mam do tego odpowiedniego sprzętu, a dwa, nawet nie wiedziałbym, jak coś takiego zrobić. Pamiętajcie proszę, że ja nie jestem ekspertem, raczej chciałem nagrać materiał o sprzęcie, który mi się udało dostać w dobrej cenie. Jestem zwykłym zapaleńcem. Wracając do odczuć z użytkowania ekranu, to moim zdaniem jest on całkiem jasny, z tym, że należy też wziąć pod uwagę to, że ja raczej nie korzystałem z niego w słońcu, zawsze moje użytkowanie odbywało się w zamkniętych pomieszczeniach, więc mogłem po prostu nie odczuć problemu z jasnością, tak jak odczuliby go inni użytkownicy tego sprzętu. A no i wypadałoby coś powiedzieć o wymiarach tego laptopa, no więc na ekranie widzicie teraz jego wymiary. Waży on 1,33 kg i ma 14-calową matrycę. Jeśli chodzi o sam rozmiar tej matrycy, to jest on dla mnie idealny. Może zmieniłbym zdanie, gdybym poużywał czegoś 13-calowego, bo nie miałem do tej pory takiej możliwości. Wiem z doświadczenia, że 15 cali to dla mnie za dużo. Z kolei gdy używałem MacBooka 12-calowego, tak, mówię o tym dziwnym wynalazku, to był on dla mnie za mały. Bateria, czyli temat, który zamierzałem całkowicie ominąć, bo raz, że nigdy nie oczekuję cudów od laptopów na Windowsie, a dwa, zawsze korzystam z niego w warunkach, gdzie mogę sobie bezproblemowo ten laptop podłączyć do prądu. Jednak wiem, że dla niektórych to ważny aspekt, jeśli chodzi o tego typu sprzęt, dlatego wykonałem tam jakiś test i od godziny 19 do godziny 23 obserwowałem spadek naładowania baterii, zaczynając na poziomie 96%, a kończąc na poziomie 17%.
Czyli przy pełnej jasności laptop wytrzymał u mnie około 4 godzin. Pewnie dałoby się osiągnąć lepszy wynik, przyciemniając ekran. Przy graniu na baterii było trochę gorzej, bo podczas rozgrywki w Teamfight Tactics, gdzie miałem odpaloną tylko i wyłącznie grę, laptop wciągnął około 60% w 30 minut, więc <laughs> dwóch gierek raczej bym sobie nie zagrał. Przechodząc do wydajności, powinienem wspomnieć, że mój laptop wyposażony jest w Ryzena 5 Pro 4650U, czyli 6 rdzeni i 12 wątków oraz 16 GB RAMu. Jednak na popularnych serwisach aukcyjnych, takich jak Allegro, możemy bezproblemowo znaleźć wersję z Ryzenem 7 Pro 4750U, który tych rdzeni ma 8, zaś wątków 16. Jednak najtańsza oferta z Ryzenem 7, jaką mi się udało znaleźć na Allegro, to było 1500 zł. Moim zdaniem jest to gra nie warta świeczki, dopłacanie do mocniejszego procesora, z tym, że też należy wziąć pod uwagę, do czego zamierzacie takiego laptopa używać. Jeśli będzie to jakieś okazjonalne montowanie plików w 4K, nie wiem, praca z grafiką, cokolwiek innego, to te dodatkowe rdzenie i wątki mogą Wam się przydać. Ja osobiście bym nie dopłacił, ale jeśli zamierzacie używać laptopa tylko i wyłącznie do przeglądania internetu, to zostałbym przy wersji z Ryzenem 5 Pro. Ja osobiście nie dopłaciłbym do droższego modelu, zwłaszcza że przebitka jest całkiem spora. No ale dość gadki, przejdźmy do wyników. W Cinebenchu wynik, który osiągnęliśmy, to 376 punktów w multicore i 60 punktów w single core. Web Basemark pokazał wynik 1053 punkty. Jak widać, wydajność jest całkiem przyzwoita, a na dowód tego mogę dodać, że cały ten film został zmontowany na tym laptopie w programie DaVinci Resolve, została też na nim przygotowana miniaturka w programie Adobe Photoshop, więc i z takimi zadaniami sobie spokojnie poradzi. Następny rozdział, czyli wydajność w grach. No, laptop do grania to nie jest. Ten sprzęt wychodził jako sprzęt biznesowy i trzeba o tym pamiętać. Jednak ja postanowiłem, że sprawdzę ten sprzęt w kilku tytułach. Weźmiemy sobie pod lupę League of Legends, Valoranta i CSGO. Zacznijmy od pierwszej gry, którą włączam tylko okazjonalnie, bo na dłuższe granie nie mam już ani siły, ani nerwów, czyli League of Legends. Zagrałem sobie tutaj Arama, bo raz, że jest szybszy, a dwa, nie ma tyle zwierząt co na Summoner's Rift. I średni wynik, jaki tutaj osiągnęliśmy, to 91 FPS ze spadkami do 46 w czasie teamfightów w 1080p na ustawieniach niskich. Następna z gier, którą sprawdziłem, to tytuł tego samego studia, czyli Valorant, z tym, że no Valoranta to chyba można uruchomić nawet na ziemniaku. Więc bezproblemowo wynik, jaki tutaj osiągnęliśmy, to 99 FPS średnio na ustawieniach niskich z 1% low na poziomie 43 FPS w Full HD. Trzecia z gier to CS2, której sam osobiście zwolennikiem nie jestem, ale wiem, że takowi tutaj się znajdą. I tutaj tak przyjemnie jak w Valorancie to niestety nie jest. Możemy liczyć na średni wynik 55 FPS z 1% low na poziomie 23 FPS. Oczywiście w Full HD, na najniższych ustawieniach. Dodać też chyba warto, że w tym samym benchmarku, oprócz tego, że 1% low był zaraportowany dosyć nisko, to zdarzyły się jeszcze takie 2-3 przycięcia, które sprawiły, że no nie działo się nic, a w samym benchmarku nic nie pokazał na ten temat, ale przez 2-3 sekundy na ekranie nic się nie pojawiało. Wynik ten uzyskałem tutaj przy pomocy mapy CS2 FPS Benchmark, a jeśli chodzi o to, jak to wyglądało w grze, to poza mapą benchmarkową to tych przycięć miałem masę i powodowało, że no CS był dla mnie kompletnie niegrywalnym tytułem na tym laptopie. Jako ciekawostkę chciałbym też dodać, że napotkałem na pewien problem ze sterownikami, bo pierwsze odpalenie CS2 dostałem komunikat o tym, żeby zaktualizować sterowniki do najnowszej wersji i tak też zrobiłem, wydajności to w zasadzie nie zmieniło, ale potem też przy użytkowaniu DaVinci Resolve'a nie chciał on mi w ogóle działać na najnowszych sterownikach i musiałem przywrócić poprzednie. Tak więc AMD, kultura pracy tego sprzętu jest niezła, bo o ile wiadomo, wentylatory podczas grania się uruchamiają, to nie jest to doświadczenie, którego możemy zaznać w sprzęcie gamingowym. Nie mamy wrażenia, że mamy odkurzacz zaraz przy twarzy. Jest troszkę głośniej, ale jest znośnie i na pewno nie ma co w tym aspekcie narzekać. Podsumowując, dla niedzielnego gracza EliteBook się sprawdzi, jeśli jednak jesteś bardziej hardkorowym graczem, to polecam poszukać jakiegoś gamingowego sprzętu. W czasie jak przeprowadzałem testy, przypomniałem sobie, że nie powiedziałem nic o audio, ale od razu mówię, że tutaj za dużo do powiedzenia nie mam, bo sam laptopa używałem cały czas na słuchawkach, bardzo rzadko korzystałem z wbudowanych głośników. Co mogę powiedzieć? Dźwięk wydobywa się z lewej i z prawej strony klawiaturów, bo tam są właśnie otwory na te głośniki. Wybitnie nie jest, jest ok, da się na tym obejrzeć filmik, da się pograć. No tu miały być raczej głośniki w założeniu do wideokonferencji, aby słyszeć naszego rozmówcę. Tak jak już wspomniałem, dźwięk jest tylko i wyłącznie ok, a logo Bang i Olufsen, które widnieje na tym laptopie, mogłoby sugerować, że będzie trochę lepiej, ale to już nie pierwszy przypadek, że nawet jeśli głośniki są sygnowane jakimś logo, to wcale one wybitnie nie grają. Czyli tak podsumowując, muzyki na nich bym jakoś bardzo nie chciał słuchać, nie jest to moje marzenie, nie chciałbym na nich też montować filmów, ale jakby ktoś do mnie zadzwonił i chciałbym na nich odebrać telefon, to byłoby ok. Ostatni podpunkt tego testu, czyli kamera. No co, zwykła kamerka do wideokonferencji, Nagrywa w jakości HD 1280 na 720. Aplikacja aparat na Windowsa twierdzi, że jest tu 0,9 megapiksela. Tyle. Na koniec wypadałoby sobie sprawdzić, jak trudno się jest dostać do tego cudeńka. Na początku nie szło mi to jakoś łatwo, bo bardzo bałem się, żeby niczego nie uszkodzić. Możecie zobaczyć, że męczyłem się z użyciem różnych narzędzi, aż do gry wszedł internet i na jednym z materiałów, na przykładzie 840 G7, zobaczyłem, że oprócz śrubokręta wystarczą same dłonie. HP nie komplikowało tutaj dodatkowo sprawy. Dodatkowo w materiale, który zasponsorowali na kanale Linus Tech Tips, twierdzili, że jest to jeden z łatwiejszych laptopów do naprawiania, serwisowania, z tym, że oni tam wtedy podesłali im na testy, z tego co pamiętam, model najnowszy na tamten okres i to był G9, generacja 9. To tutaj jest podobnie i na pierwszy rzut oka jest naprawdę, naprawdę przyjemnie. Każdy, nawet mało doświadczony użytkownik będzie bezproblemowo w stanie ten sprzęt otworzyć, wymienić sobie czy zupgrade'ować RAM w zależności od konfiguracji, jaką posiada, wymienić dysk na większy, czy przeprowadzić jakiś prosty serwis, jeśli będzie miał potrzeby, wymienić pastę, czy zrobić cokolwiek innego. Naprawdę kolejny bardzo duży plus tego sprzętu. Na jednej z przebitek możecie zauważyć port, który wygląda, jakby dało się podpiąć do niego SSD na M2. Jest to port WWAN, bo tak jak wspomniałem, do mojego modelu nie da się włożyć karty SIM, ale nie to mnie zastanawiało, w sensie to jest trochę chaotyczne. Chcę powiedzieć przez to, że no ten slot na WWAN to jest taki jakby router, modem, u mnie on jest pusty, bo mój model nie wspiera łączności czy też wsadzania w ogóle kart SIM, dlatego jest on po prostu pusty. Zastanawiało mnie, czy faktycznie będę mógł tam podpiąć dysk SSD na M2 i od razu poszedł w ruch internet, tylko że no niestety, jak się okazało, jeden rabin powie tak, inny rabin powie nie. Znalazłem wypowiedzi użytkowników, którzy twierdzili, że bezproblemowo można coś takiego zrobić, inni twierdzili, że nie ma takiej opcji, ale znalazła się też trzecia grupka, że można taką operację przeprowadzić, o ile sam producent na to pozwala. Ja bardzo chętnie sobie to w przyszłości sprawdzę i poinformuję o tym, jak test przebiegł. No i pewnie zapytacie, po co mi ten laptop, skoro mam dużo lepszy, znaczy wy nie wiecie, że mam dużo lepszy komputer, ale mam dużo lepszy komputer, bo mam tu dosłownie obok siebie sprzęt z i5 10. generacji 10400F, jest tu 32 GB RAMu i RTX 3060. Ja generalnie Kupiłem tego laptopa z zamysłem prowadzenia właśnie tego kanału YouTube. Chciałem mieć sprzęt, na którym będę sobie mógł pisać scenariusze odcinków, renderować oraz przygotowywać grafiki. Dodatkowo też chciałbym, wiadomo, pograć jakieś tam okazjonalne TFT, jednak nie jest to tytuł zbyt wymagający, więc bez problemu sobie z nim poradzi. Jeśli chodzi o ten sprzęt, to pojawi się jeszcze jeden materiał odnośnie niego, bo zamierzam tu wsadzić 32 GB RAMu, zamierzam sobie dokupić do niego stację dokującą i sprawdzić, jak on by się w ogóle sprawdził w formie takiej stacjonarnej, czy dałby radę zastąpić mój komputer prywatny. Jestem też ciekawy, jak mocno, albo czy w ogóle poprawi się jego wydajność w grach, no bo umówmy się, ta wydajność jakoś super nie była, zwłaszcza w przypadku CS-a 2. Także serdecznie zapraszam do subskrypcji, jeśli nie chcesz przegapić tego materiału i przejdźmy sobie do podsumowania. No i podsumowanie. Czy to najlepszy wybór w tym budżecie tego 1000 zł? Nie wiem. Wiem, że to najlepszy wybór dla mnie, a jeśli masz oczekiwania odnośnie sprzętu, jakie ja miałem i jakie opisałem w tym filmie, to na pewno będzie też to jeden z najlepszych wyborów, o ile nie najlepszy dla Ciebie. I raczej się nie rozczarujesz. Na dziś to wszystko. Dziękuję za obejrzenie i cześć.